Property News Podcast.
Aneta Wieczorek, Property News kropka p l.
Magdalena Szefernaker, Polski Holding Hotelowy.
Branża hotelowa no, od jakiegoś czasu już boryka się z problemem braku pracowników. Nie dalej jak jeszcze latem Izba Gospodarcza Hotelarstwa Polskiego alarmowała, że no w ponad połowie hoteli w Polsce brakuje pracowników. Czas mija, natomiast pytanie, czy te problemy zostały. Jak wygląda teraz sytuacja również w Państwa hotelach, w obiektach Polskiego Holdingu Hotelowego?
To prawda, branża hotelarska od zawsze odczuwała migrację pracowników między poszczególnymi hotelami, obiektami. Kryzys pandemiczny tak naprawdę jeszcze bardziej uwypuklił to wyzwanie, które stoi przed zarządzającymi hotelami, bo my też jako Polski Holding Hotelowy odczuliśmy tę rotację pracowników, zwłaszcza w tym momencie kryzysu, kiedy hotele i obiekty hotelowe w większości pozostawały zamknięte.
Lockdown dał się we znaki.
Tak, równie, również to odczuliśmy. Podjęliśmy różne działania, aby z jednej strony oczywiście utrzymać tych naszych pracowników, pracowników z dużym doświadczeniem, profesjonalistów w swojej dziedzinie. Chodziło nam o to, aby docenić te osoby, które z nami pozostały, ale też przyciągnąć nowe osoby do, do naszych hoteli.
No właśnie, a jakie narzędzia Państwo wdrożyliście i w jaki sposób wpłynęliście na to, żeby wzmocnić zespół i zmotywować go do działania?
Polski Holding Hotelowy stawia przede wszystkim na ludzi. Branża hospitality opiera się w bardzo dużym stopniu na kontakcie bezpośrednim człowieka z człowiekiem, pracownika z gościem hotelowym. Dlatego mamy świadomość, że kładzenie nacisku na wzmocnienie pracowników jest tak naprawdę kluczowe, dlatego żeby dobrze funkcjonować w tej branży. My przede wszystkim stawiamy na awanse wewnętrzne. Dla nas to jest bardzo istotne, aby ludzie wiedzieli i czuli, że mogą się rozwijać w naszej firmie. Wraz z rozwojem firmy oni też mogą podnosić swoje kwalifikacje, mogą zdobywać dodatkowe doświadczenie. Poza tym oczywiście różne działania socjalne, tak, czyli różne pakiety socjalne, dodatkowe świadczenia z okazji świąt albo również dofinansowania z tytułu wypoczynku dłuższego. Także pakiet dodatkowych ubezpieczeń zdrowotnych to też są bardzo istotne kwestie, ale też takie działania stricte profilaktyczne. Nawet ostatnio szczepienia przeciwko grypie. Tutaj też nasi pracownicy chętni oczywiście mogli bezpłatnie z takich szczepień skorzystać. Chcemy, aby nasi pracownicy mogli się też rozwijać i podnosić swoje kwalifikacje poprzez różne szkolenia, udziały w konferencjach, w kongresach, nawet chociażby podnosić kwalifikacje językowe poprzez um, chociażby platformy e-learningowe do nauki języków obcych. Wracając do tej profilaktyki, zaznaczę jeszcze, że mamy świadomość, zwłaszcza w tym momencie, jak bardzo ważne są szczepienia przeciwko koronawirusowi.
Zwłaszcza w hotelach.
Dokładnie. Nasza branża, żeby mogła funkcjonować, w ogóle cała turystyka, no to im będzie mniej zachorowań, im bardziej ta pandemia zwolni, tym bardziej my będziemy mogli normalnie wykonywać swoją pracę.
Dlatego też w naszej spółce został wprowadzony dzień wolny za szczepienie. W całej naszej grupie hotelowej wszyscy pracownicy, którzy okażą certyfikat świadczący o zaszczepieniu przeciwko COVID dziewiętnaście, otrzymają dodatkowy dzień wolny od pracy.
To jest taki dodatkowy bonus, kolejny dzień wolny.
Dokładnie tak. To jest taka forma gratyfikacji dla tych pracowników, którzy się zaszczepili, ale to też ma na celu zachęcić tych, którzy jeszcze tego nie dokonali, aby się zaszczepili. Widzimy, że no, w tym momencie szczepienia są najbardziej taką realną formą obrony przeciwko koronawirusowi.
Ale Państwo macie jeszcze jeden bardzo innowacyjny program. P H H wprowadziło program motywacyjny dla pracowników, Ambasador, tak? Jednym z narzędzi w tym programie jest tak zwana grywalizacja. Co, co się kryje pod tym pojęciem?
My to trochę rozumiemy na zasadzie takiej zdrowej konkurencji między pracownikami. Ten program ma na celu zachęcić pracowników, zmotywować i zmobilizować ich do aktywności prospołecznych i propracowniczych. Nasi pracownicy bardzo często angażują się w różne działania wolontariackie, w różne działania ochotniczych służb, ale też nawet w działania profilaktyczne, chociażby oddawanie krwi. Chcieliśmy <clears throat> wykorzystać ten moment dodatkowo nagrodzić pracowników, zachęcić ich do tego, żeby tych działań robili jeszcze więcej. Każdy z pracowników, który, bie-, który bierze udział w takim programie, po zebraniu określonej liczby punktów otrzymuje nagrodę finansową. Więc w ten sposób ci nasi pracownicy no, mogą od-, uzyskać jeszcze taki dodatkowy bonus finansowy, ale też budują społeczność Polskiego Holdingu Hotelowego, dla którego, dla której ważne są właśnie i takie kwestie społeczne, różne działania C S R-owe, ale także działania propracownicze. Można otrzymać punkty za wypełnienie jakby dodatkowych albo ponad standard swoich obowiązków, tak? Więc to też jest gratyfikowane u nas i, i do tego również zachęcamy. Pracownicy bardzo chętnie się włączają w ten program, nawet mamy już takich, którzy zdobyli określoną liczbę punktów, aby, aby otrzymać nagrodę. To jest, to jest dla nas bardzo, bardzo dobra informacja, bo widzimy, że ten program po prostu działa, on funkcjonuje, ale tak jak też wspomniałam, nasi pracownicy od dawna wielokrotnie już angażowali się w różne takie formy działań i ten program jeszcze bardziej wzmacnia to, co już robili. Chociażby teraz przed nami święta, to moment, kiedy często też pomagamy innym i bardzo wielu naszych pracowników, naszych hoteli, obiekty włączają się chociażby w S O S Wioski Dziecięce, czy w inne formy wsparcia, jakiejś takiej pomocy, przekazania prezentów dla dzieci, chociażby też z domu dziecka.
Wspominała Pani o, o tym, jak ważna jest gościnność i jakość obsługi, tak?
E, Czy pod tym kątem pandemia zmieniła sposób zarządzania zasobami ludzkimi?
Teraz w czasie pandemii doszły kwestie dotyczące wymogów sanitarnych i tego bezpieczeństwa sanitarnego, dystans, maseczka, dezynfekcja, o czym nasi pracownicy oczywiście pamiętają, są już od dawna przeszkoleni w zakresie wszystkich tych wymogów sanitarnych i absolutnie też zawsze proszą naszych gości, aby te zasady były przestrzegane. No, w większości przypadków spotykamy się z dużym zrozumieniem stosowania tych zasad w naszych obiektach, więc to jest na pewno dodatkowy element, który doszedł w czasie pandemii do, do gościnności, do jakości obsługi, który cały czas absolutnie w naszych hotelach jest na bardzo wysokim poziomie. Może o tym też świadczyć chociażby ostatnio nagrody, które otrzymali nasi pracownicy z hotelu Courtyard. Mianowicie chodzi tutaj o pozyskanie największej liczby uczestników, nowych uczestników lojalnościowych do programu Marriott Bonvoy. I Marriott International uhonorował naszych pracowników nagrodą pieniężną za pozyskanie największej liczby nowych członków. I nasz hotel Courtyard przy lotnisku Chopina zdobył pierwsze miejsce wśród hoteli Courtyard, marki Courtyard na świecie w pozyskiwaniu tych nowych uczestników programu, ale też pierwsze miejsce wśród wszystkich hoteli sieci Marriott w Europie. Więc to bardzo, bardzo też pokazuje, jak wysokie standardy zachowują nasi pracownicy.
No to robi wrażenie.
Również w tym programie uczestniczyli pracownicy hotelu Renesans, pięciogwiazdkowego tuż obok hotelu Courtyard, którzy również pozyskali nowych uczestników programu, dzięki czemu otrzymali nagrodę. Hotel Renesans został również bardzo wysoko oceniony przez gości korzystających z tego hotelu,
Czyli te wszystkie działania widzą i doceniają również znane i międzynarodowe marki hotelowe, tak?
dokładnie z którymi współpracu-, współpracujemy, więc tym bardziej pokazuje to, że no dla nas bardzo ważne jest zachowanie tych odpowiednich standardów, wysokich standardów jakości, gościnności, no ale również bezpieczeństwa.
A co będzie w przyszłości takim filarem przewagi konkurencyjnej w hotelarstwie? No bo jedni eksperci uważają, że będzie to, że to, że to są zaawansowane technologie wprowadzane w różnych miejscach i w różnych sferach hotelu, tak? Inni z kolei uważają, że no, nadal należy stawiać na ludzi. Jak, za którą opcją Państwo się opowiadacie?
Wszystkie nowe technologie, nowalijki technologiczne, rozwiązania poprawiające jakość obsługi, funkcjonowania hotelu, czy też funkcjonowania pokoju hotelowego są na pewno niezwykle istotne i ważne i też się w tym kierunku skłaniamy i te istotne rozwiązania, które są ważne, chcemy wdrażać u nas. Natomiast no nie możemy o tym zapominać, że to technologia zawsze jest tym czynnikiem wspierającym, wspierającym człowieka. Człowiek, bezpośredni kontakt człowieka z człowiekiem, pracownika z gościem jest najważniejszy.
Dziękuję bardzo za rozmowę
Dziękuję pięknie, wszystkiego dobrego życzę Państwu.
i zapraszam wszystkich na portal property news kropka p l.
Property News Podcast.